Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Słuchajcie, dzisiaj sobie spróbujemy obejrzeć 4 gatunki pająków. W sumie to przeznaczonych dla początkujących. A tutaj zobaczcie, jaki jest kadr. No cudo. Po prostu cudo. Króciutkie intro i lecimy. Słuchajcie, pierwszego sobie weźmiemy pajączka Cyriocosmus elegans. Ogólnie, tak jak mówiłem, tutaj jest występowanie Brazylia, Wenezuela, lasy tropikalne. Już muszę sobie to otworzyć. Mam nadzieję, żeby nam coś może zjadł, żeby nam wyszedł tutaj się pokazać. Bardzo fajny pająk, słuchajcie, z serduszkiem w ogóle na zewnątrz. Pająk sobie siedzi tutaj, z tej strony, tutaj po długości. Ogólnie jest to, wiecie co, jeden z najmniejszych przedstawicieli ptaszników na świecie. Samica osiąga maksymalnie 2,5 cm ciała, samiec około 1,5, także jest dużo, dużo mniejszy, słuchajcie, od samicy. No i problem jest u nich taki, że no żyją, kurczę, maksymalnie 7 do 8 lat. Jeśli chodzi o terrarium dla tego pajączka, to słuchajcie, w zupełności dla dorosłego osobnika wystarczy terrarium 10 na 10 na 10, więc no biorąc pod uwagę inne gatunki ptaszników, no to on jest naprawdę malutki, skoro mu takie terraryjko w zupełności wystarczy. Natomiast wilgotność ma dosyć wysoką, bo 70 do 80% i temperatura około 26-28 stopni, słuchajcie, w ciągu dnia. Więc nie jest on jakoś, oczywiście, no to wiadomo, dla początkującej osoby utrzymać tą temperaturę czy tą wilgotność może być to kłopotliwe, ale jest ogólnie polecany na początkujących osób. Słuchajcie, spróbujemy sobie go wygonić, może sobie tu wbiję po prostu. O, no wyjdź, wyjdź. Może nam wyjdzie. O, coś się tutaj dzieje. Chciałbym, żebyście go zobaczyli, wiecie, bo to... O, proszę. Spójrzcie. Widzicie to serduszko? No po prostu nie uciekaj, tylko wróć do pojemnika. Tak od tego zacznijmy. Hop. O, właśnie.
Kurczę. O, może będzie karaczanik. Naprawdę, słuchajcie, przepiękny pająk. Spróbuję go jeszcze doświetlić tutaj. Spójrzcie. Bardzo ładnie wyglądający. Nie jest stosunkowo szybki, ale widzę, że ty gruba jesteś. Ja nie wiem, czy ten karaczan to jest dobry pomysł. No nic. Tak, słuchajcie, <laughs> wygląda Cyriocosmus elegans. I od spodu. Nie wiem, słuchajcie, czy to jest samiec czy samica. Wydaje mi się, że to może być samica. Na pewno jeszcze nie jest to dorosły osobnik. Także się okaże. Dobra, zostawmy tutaj tego pana bądź panią i lećmy dalej. Drugim pajączkiem, słuchajcie, z Brazylii mamy Nhandu chromatus. Jemu też spróbujemy coś wrzucić. O, żeby coś zjadł. O, pięknie. Będzie teraz przynajmniej siedział spokojnie. Słuchajcie, no to już są pająki też niby polecane dla początkujących. Są bardzo podobne do genikulat, ale jak widzicie, tutaj karapaks jest jasny, geniculata ma karapaks ciemny. To jest między innymi, dzięki temu w sumie można je głównie odróżnić od siebie. Druga kwestia, słuchajcie, jest taka, że są to pająki już lubiące pokazać swój charakterek. Pokazują chelicery bez <laughs> najmniejszego problemu. To jest ptasznik ogólnie, który im starszy, tym bardziej się stawia, także trzeba mieć to na uwadze. Na pewno nie jest pająk to do brania na ręce, słuchajcie. Samice tego gatunku osiągają około 9 cm długości ciała. Samce około 6-7, czyli standardowo troszeczkę mniejsze. Samice żyją około 20-25 lat. Wilgotność tak samo na poziomie około 70%, zresztą bardzo podobnie jak w przypadku Cyriocosmusa. Natomiast no tutaj już będzie potrzebne większe terrarium, ponieważ takie terraryjko na dorosłego osobnika, takie 30 na 30 na 20 wysokie, będzie w zupełności wystarczające. Słuchajcie, są to duże ptaszniki.
Nie bojące się pokazać chelicerów, więc ze słabym jadem, więc są ogólnie, można sobie go wziąć jako tak na samym początku w sumie przygody z pająkami, ale trzeba mieć to na uwadze, że jednak może pokąsać. Teraz sobie akurat je karaczanka, więc też dobrze. Słuchajcie, też nie wiem, co to jest, samiec czy samica. Okaże się pewnie za następną wylinkę, także zobaczymy. Póki co niech sobie tu je dalej. O. A my lecimy do następnego. Słuchajcie, kolejnym pajączkiem jest Tliltocatl vagans. Słuchajcie, to są już pająki, na które jest wymagany dokument CITES, czyli chodzi o to, że są urodzone w niewoli. On siedzi tutaj. Nie wiem tylko, jak będzie z jego wyjściem, bo tu w sumie do tej norki to ma nie za wiele, ale cóż, no spróbujemy wrzucić tutaj karaczana. Może sam będzie się nam chciał pokazać. A jak nie, to spróbujemy go wygonić. Tam idź, tam idź. Tam na ciebie czeka ukochany albo ukochana. Ogólnie, słuchajcie, jeśli chodzi o Vagansa, jest on uznawany jako najbardziej agresywną z braszek, ponieważ oczywiście Tliltocatl jest to dawna brachypelma, więc no jest uznawany, tak jak mówię, za najbardziej agresywną. No i faktycznie być może i tak jest, słuchajcie, bo chyba najbardziej się lubi postawić z tych wszystkich pająków. Aczkolwiek no ja mam maluszka póki co, nie miałem do czynienia z dorosłym osobnikiem, więc nie wiem tak naprawdę, jak jest. Ale to się okaże za jakiś czas, jak urośnie łaskawie. No, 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 kurde, nie w tą stronę. Nic, słuchajcie, spróbujemy może go, słuchaj, wiecie co, wypędzić. Nie chcę mu tu za bardzo rozwalać tego gniazda, no bo siedzi tam sobie. Może wezmę sobie większą pensetę. O.
No i słuchajcie, mamy wagansika. On, ja nie wiem, czy on nie będzie... A, widzicie, on się tak zakopał, bo on będzie chyba liniał. Kurczę, no to trzeba będzie mu wyciągnąć tego karaczana. Oczywiście karaczan pójdzie do utylizacji. No bo cóż innego zrobić. Proszę bardzo, braszka w całej okazałości. Patrzcie, jaki ma balon. Nie no, będzie linieć na pewno, słuchajcie. No, zgubiłem ostrość. No nic, słuchajcie, ja wyciągam tego karaczana. Kurde, teraz weź go złap. Dobra. Karaczan, słuchajcie, wyciągnięty. Na braszkę jeszcze jeden rzut okiem. I przejdźmy do kolejnego. I słuchajcie, ostatnim pajączkiem na dzisiaj jest Tliltocatl albopilosus. Także pochodzący z Meksyku. Tylko ja nie wiem, czy on też nie będzie czasami, słuchajcie, liniał. Wiecie? Wrzucimy mu tutaj dla niego przeznaczonego karaczana. Zobaczymy, co się będzie działo. Pająk, słuchajcie, siedzi mniej więcej tu. Tu jest niby dziura jeszcze, wiecie co, także może nie zakopał się do jakiejś wylinki, no bo jednak vagans był troszeczkę bardziej zabudowany. Będzie ganiał ten karaczan. Jakbyś poszedł tam, gdzie chce, żebyś poszedł, to by było lepiej. Słuchajcie, spróbujemy go złapać. Wlazł gdzieś tam pod ziemię. Nie mam pojęcia, gdzie jest. No nic. Tam nie zobaczymy. Kurczę. No dobra. Może spróbujemy zrobić to samo, chociaż tutaj będzie to bardziej skomplikowane, bo jest właśnie korek.
A on siedzi gdzieś tu pod korkiem. No nic, kurczę, słuchajcie, no nic. W takim układzie tą byłą braszkę zobaczymy przy następnej okazji. Także w sumie kończymy ten film. 4 pajączki ogarnięte, 3 udało się zobaczyć. Jednego niestety nie, ale nadrobimy. Także dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i cześć.